Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na hujace, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci piękność oczy latają samoloty. Nikt tutaj nie ma głodu, nikt tu nie czuje głodu i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na hujace, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Bo z nami jest weselej, ruszymy razem knieje, a knieja i Dąbrowa, przygoda już się chowa. My ją znajdziemy sami, my chłopcy z dziewczętami, a wtedy daję słowo, że będzie kolorowo.
Jest maj, a w maju obchodzimy Dni Kultury, Oświaty, Książki i Prasy. Są to dni powszechnego zainteresowania się książką oraz ludźmi, którzy piszą, drukują, sprzedają i wypożyczają książki.
Maj to kwiatów jest opiekun, maj majowe ma obowiązki. I choć przywykł do nich od wieków, dziś prócz kwiatów przynosi nam książki. Widać nie jest zwyczajnym majem, choć słowików trelami dzwoni. Ma, nowe ma już dziś obyczaje, których nikt nie spodziewał się po nim. Oto książka ma białe kartki, a na niej wydrukowano zdania, ale nie zawsze ta książka wyglądała. Upłynęło wiele tysięcy lat, zanim człowiek wymyślił książkę, a potem minęło jeszcze kilka kolejnych wieków, zanim książka stała się tym, czym jest dzisiaj.
Już jaskinię posprzątałem, kąty wszystkie błyszczą całe. Nie chcę gonić dziś mamuta, sam jak palec siedzę tutaj. Co tu robić? Pracy nie ma. Może zrobić coś z kamienia. Co mi tyle czasu skradło? Jak to nazwać? Rysowadło? Może kamień, może księga? Każdy będzie po nią sięgał.
Ciężkie książki są z kamienia. Technologię trzeba zmienić. Lepsze są tabliczki z gliny. Estetyczne, miękkie, tanie. Będzie większy popyt na nie.
Glina kruszy się i pęka, pisać po niej to jest męka. Bawi się przy tym tak jak kura, lepsza jest jak niewcia skóra. To materiał wytrzymały, chociaż drogi, bardzo trwały. Jest praktyczny też na trasie, zawsze w rulon zwinąć da się, a jak go już pięknie zwinę, to go nazwę pergaminem.
W Chinach wielu znanych cud wielkich, wynalazków odkryć wszelkich. Ja w ich pomysł bardzo wierzę. Co myślicie o papierze? Papier przyszłość ma i kwita. Każdy powie tak, gdy czyta.
Książki są zbyt drogie chyba, bo je wolno pisze skryba. Ręcznie pisze tomy całe, więc nakłady książek małe. Czas coś zmienić, bądźmy szczerzy. W druku przyszłość książek leży. Gutenberga pomysł nowy to w historii krok milowy.
Od tej pory bez wątpienia książka prawie się nie zmienia. No i wybór mamy wielki. Są powieści i nowelki, są albumy i słowniki, poradniki, przewodniki, cudne bajki, piękne baśnie. Czyta dziecko, zanim zaśnie. Książki średnie, duże, małe, kolorowe, czarno-białe. Wciąż niezbędne będą szczere. Filmy i gry z komputera wyprzeć książki nie są w stanie.
Książka z nami już zostanie.
Dziś są książki imieniny, pójdę do nich w odwiedziny i zakładkę z barwną wstążką w podarunku dam ci, książko.
Witam Cię, kartek szelestem, tytułem na pierwszej stronie. Witam, bo po to przecież jestem, żebyś mnie ujął w swe dłonie i czytał. Kiedy jesz obiad, na zdrowie. Gdy chcesz się bawić, baw się, ja Ci nie bronię. Ale gdy chcesz mieć opowieść o tym, co najciekawsze, ja Ci się skłonię.
Kiedy ci smutno będzie, kiedy samotny, chory, bez przyjaciela, ja z tobą pójdę wszędzie, poprzez zimowe wieczory, w kraje wesela. Ja cię bez trudu nauczę, co przydać się może choćby po latach paru. Ja tobie słowem jak kluczem w cudowny sposób otworzę pałace czarów.
Ja jestem książka, twój przyjaciel szczery. Na moich kartkach rysunki, litery, na tych rysunkach ptaki, pola, rzeki, kwiaty sprzed domu i księżyc daleki. A znów litery zbierają się w słowa, ze słów tych snuje się baśń kolorowa.
Ja jestem książka, twój przyjaciel mądry. Ja cię prowadzę przez morza i lądy. Wędruję z tobą krajem wzdłuż Wisły, lasem zielonym, polem złocistym. Uczę cię szukać na stawie łabędzi, pod świerkiem szyszek, pod dębem żołędzi.
Na półkach mieszkają książeczki, w książeczkach mieszkają bajeczki. Opowiem o nich wam, bo wszystkie dobrze znam. Opowiem o nich wam, bo wszystkie dobrze znam. W bajeczkach znajdziecie rycerzy, królewnę, co spała na wieży, i dobrych wróżek sto, i czarownicę złą. I dobrych wróżek sto, i czarownicę złą. A kiedy się dziecko zasłucha, to wróżki mu szepczą do ucha. Pokochaj bajek świat na wiele, wiele lat. Pokochaj bajek świat na wiele, wiele lat.